Sezon na treningi w pomieszczeniach zamkniętych rozpoczął się na dobre trenażery. Wiadomo, nudna jazda w miejscu, słaba wentylacja, gorąco, ale są rozwiązania. Model Inoniego Aerolite 217. Jeżeli chodzi o materiał, bardzo niska gramatura, właściwie przeźroczyste. To jest super przewiewne, odprowadzające pot, szybko wysychające. To jest też koszulka przeznaczona do wyścigów w bardzo wysokich temperaturach. Sam takie ciuchy używałem. Niewątpliwie miałem przewagę. Już nie mówię o komforcie, jeżeli chodzi o jazdę, jeżeli chodzi o spodenki. Podobne rozwiązania, bardzo cienki materiał z boku na panelu, model Aerolite 551. Tam gdzie trzeba jest bardzo gęsty materiał, nic nie prześwituje, szelki i pampers, który jest przeznaczony do wielogodzinnej jazdy. Także uważam, że to są chyba najlepsze rozwiązania na trenażer lub wysoką temperaturę.